Siema, siema, witam serdecznie na moim kanale. Gramy w Snajpera trójeczkę. Ciąg dalszy niszczenia artylerii. Została nam jeszcze jedna tutaj. A spróbujemy się najpierw przedrzeć w to miejsce. Trochę zmienię taktykę. Będziemy strzelać po troszkę i przemieszczać się jak najwięcej, bo jednak nie ma opcji za bardzo z jednego punktu ściągania wszystkich. Tam jest gość. Weźmy sobie go namierzmy, bo jakieś achievementy są za namierzenie chyba 100. Ok. I teraz się szybko przemieścimy. Inny rejon. Zgarniemy sobie tutaj amunicję. Ok. Czekamy, aż opadnie mi trochę ciśnienie. Zobaczymy, czy kogokolwiek tutaj wypatrzymy. Cisza, nikogo nie ma. Za to tu jest jeden koleś na dachu. No i uciekł. Ok. Spróbujmy stąd kogoś wypatrzyć. Tam widziałem jednego. Tam chodzi jeszcze jeden. Dobra, najpierw spróbujemy tego tutaj. Ale sobie poszedł też. Zobaczmy, czy wrócił ten na dachu. Nie, nie ma gościa jeszcze. Ale my na niego poczekamy. O, idzie, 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 idzie.
Dostał. Szybko się przemieścimy z powrotem w tamto miejsce, gdzie byliśmy na początku. Dobra. Tutaj to chyba nikogo nie ma, mam nadzieję. Słyszałem jakieś głosy, ale nie widzę nikogo. Zejdziemy sobie na dół. Mamy teraz oznaczonych dwóch. Chciałem stąd jeszcze kogoś zgarnąć. Może być ktoś nawet bardzo daleko. Przyglądajmy się lornetką troszeczkę. Nie ma nikogo. Dobra. Wracamy z powrotem tam, gdzie byliśmy. Może nawet nie ma potrzeby uciekania tak daleko. Trzeba ich zgarnąć jak najwięcej się da. Mieć święty spokój. Okej, załatwiony. Ukryjemy się jeszcze tutaj troszeczkę. Zobaczymy, czy widać tu kogoś. Nikogo nie widzę.
Okej, nikt nas nie szuka. Ale za to tu widzę jednego. I ponowna ucieczka. 7. stopień wbiłem. Nie wiem, czy tam ktokolwiek ma ochotę się pojawić, żeby sprawdzić, co się działo. Dobra, nikt chyba nie przyszedł, nikt się nie zainteresował. Okej, lajcik. A jednak. Ktoś gdzieś znalazł ciało, ale to strzelałem dosyć daleko. Miejmy nadzieję, że nikt tutaj nie przyjdzie już teraz. Jest gość. A jak już się pojawił, to sprawa załatwiona. Okej, spadamy. Tak, na wszelki wypadek. Komuś przyszło do głowy, żeby nas tutaj odwiedzić. Okej. Sejwujmy sobie. Jednego tam mamy zaznaczonego jeszcze. Może i nawet dałoby się go stąd złożyć. Nie. Dobra. Próbujemy się teraz przedostać trochę bliżej. Teraz głównym celem moim jest wdrapanie się na tą drabinę, która jest centralnie przed nami. Tam jest generator, który jak zepsujemy, będzie robił hałas i możemy pozgarniać wszystkich tych kolesi w zasięgu wzroku na dole w tym miasteczku, do którego będzie trzeba się też udać później.
Wiem, że tu był jeden gość, ale nie wiem, czy to nie ten, który strzaił, że ciało tam było i go sprzątnąłem już. Dobra, zasejwujmy w razie, gdybym się pomylił. I by trzeba było jakąś szybką akcję robić. I spróbujmy się tam wdrapać po prostu. No normalnie czasami ta gra też... Dobra. Miejmy nadzieję, że nikt nas nie wypatrzy tam z dołu. To jest jeden gość. To jest panie kolega snajper. Nie wiem, czy jest jeszcze jeden, czy tylko jeden jest. Chyba jest tylko jeden. Cały czas się wpatruję tam gdzieś. Upartego można go podejść nożem, albo po prostu pistoletem go zastrzelimy. Dziękujemy. Sprawa załatwiona. Dobra, zepsujemy generator. Wychyliłem się za mocno. Ok. I teraz dostaliśmy dodatkową misję z sabotowaniem czołgów. Weźmy sobie lornetkę, namierzmy wszystkich, których widać. Czyli to jest ten. Tutaj mamy cel z czołgiem.
It's a good vantage point over there.
Tu jest jeden gość. Tu jest jeden namierzony. Na razie tyle w zasięgu wzroku. Dobra. Spróbujmy ich tu pozgarniać na po cichutku. Przynajmniej tych, których widzimy. Tu idzie jeszcze jeden.
Tam będzie trzeba ten bak. Znaczy to nie jest bak, to jest wlot. Wlot do tego czołgu i można tam gościa zabić. Ale nie trafiłem go. Chyba zepsułem trochę. Chyba nawet bardzo zepsułem. Jeszcze z tych nerwów nie trafiłem teraz tego. Co jest? Był jakiś błąd gry? Miało być po cichu, będzie na Rambo. Może się uda. Jeśli nikt tu nie przyjdzie do nas, to damy radę. Tam jakiś gość idzie. Dobra, próbował nas tu podejść troszeczkę bliżej, ale chyba mu się nie udało. Okej. Teraz muszę jeszcze ten czołg tu załatwić. Ale wcześniej mi się udało go trafić w środku. Tym razem chyba się nie uda. Jeszcze raz spróbuję i na razie sobie odpuścimy. Dostał. Dobra, czołg uziemiliśmy, bo kierowca nie żyje. Rzućmy sobie okiem, czy tu cokolwiek możemy namierzyć. Tu jest jeszcze jeden. Tam jest jeden, który się czai i myśli, że go nie widać. Włączmy sobie to i spróbujmy tego tutaj daleko zgarnąć. Powinno się udać. Ej.
Ok, jestem incognito. Czyli nie olali. Nieładnie tak w plecy, no ale cóż na to poradzę. Nerka. Dobra, jest jeszcze ten na tej wieży tutaj. Przepraszam, nos mnie swędzi. Będzie długi strzał. Aj, ale celny. Dobra. Dobra, weźmy lornetkę jeszcze, przyglądnijmy się tutaj. Czy jest ktoś, kogo można by było zgarnąć stąd? Tu chodzi jeszcze jeden. Zanim my się tam udamy do środka tego miasteczka. Tam jest jeszcze jeden. Tego to spróbujemy od razu. O, i tu jest jeszcze jeden. Chyba nie trafiłem. Poszedł pocisk. Im więcej ich teraz zniszczymy, tym łatwiej będzie później w tym mieście się tam odnaleźć. Jak ich zostawimy za dużo, to będzie naprawdę bardzo ciężko tam przejść. Pięknie. Jest jeszcze jeden widoczny na pewno tu. A nie udało mi się go trafić. Ale za drugim podejściem dostał. Okej. Dobra, to weźmy ostatni raz <laughs> przepraszam, lornetkę. Obejrzyjmy tu dokładnie teren dookoła. Czy jeszcze jakaś ofiara nas tutaj czeka? Tu możemy beczki wysadzić. Tu już nie ma nikogo. Tam na upartego można ciężarówkę zepsuć. Mam jeszcze dużo strzałów, także zniszczmy cały tu teren. Nie, ciężarówki się nie bardzo da. Ale beczki gdzieś tutaj. Tu.
Nie, beczki też się nie da. No to cóż. Sejwujemy, panie, panowie, i idziemy na dół. I idziemy na dół. Jeszcze stąd rzucę okiem, bo tam gdzieś chyba jest dwóch, ale stąd są niewidoczni. Dobra. Tam jest jeszcze gość. Jest. Jest, mam cię. Nie trafiłem. Ale teraz trafiłem. Dobra, spadamy stąd, bo tu się zaczyna robić nieciekawie. Schodzimy na dół. Spróbujemy tu przeskoczyć na ten budynek. Jeśli mi się uda, powinno się udać. Właśnie. Szukamy ciało. Ktoś mnie tutaj gdzieś szczaił. Stwierdził, że mnie będzie tutaj atakował, tak? No dobra, zapraszam. Mam nadzieję, że jest tylko jeden. Raczej niewielu zostało, dobra. Spróbujemy stąd wyjść. Okej, udało się. Jesteśmy schowani. I tu leży dwóch, to zabierzemy im wszystko, co mają.
Aha, miałem sprawdzić, ile mamy amunicji.
I'm low on ammunition.
Zamienimy sobie Thompsona na ten MP40, bo wszyscy żołnierze chodzą z MP40, także dużo łatwiej jest o amunicję, dlatego w razie gdyby było potrzebne. Nie zamierzam go używać, ale nigdy nic nie wiadomo. Zapiszmy sobie tutaj. To już kawałek drogi za nami. I cóż, rzućmy okiem na mapę. Jesteśmy tu. Musimy się dostać w to miejsce. Zobaczmy, czy tam kogoś strzelimy. To można by było stąd go ściągnąć i przenieść się. Jak widać, nie bardzo tam już ktokolwiek został żywy. Przeszukajmy sobie tego. Ulepszenie lornetki. <coughs> Przepraszam. Dobra, trochę wyszedłem na odkryty teren. Ale nic, może będzie dobrze. Przyznam, że tędy nie podchodziłem do tej mapy. Nie wiem, co nas tu czeka. Zrobimy to inaczej. Zrobimy to od drugiej strony. Tu jest jeszcze jakiś MP40. My to z drugiej strony, konkretnie zrobimy to tędy. Tutaj powinno być dwóch gości, chyba że oni już gdzieś tam pobiegli. W międzyczasie nie, stoi jeden. Wiem, że tych się da po cichu załatwić, ale chyba nie będziemy się bawić z tym cichym zabijaniem teraz. Tylko po prostu zabijemy go i uciekniemy stąd. Okej.
Przeniesiemy się na drugą stronę. Bo możliwe, że ktoś będzie chciał nas sprawdzić tutaj. Wiem, że tam był jeszcze drugi gość. Jak bardzo zamierza zobaczyć, co się wydarzyło, to może przyjdzie. Słyszę jakieś głosy. Nas tu z tyłu ktoś nie zaszedł. Raczej nie powinno być już nikogo.
Sind wohl etwas nervös heute.
No i co? Nie odpuszczają jeszcze. Dobra. Dali sobie spokój. Ale przez to wiemy, że tam jest jeszcze przynajmniej jeden. Plecy mamy czyste. Się przemieścić dokładnie w to samo miejsce, z którego strzelaliśmy wcześniej. Tu powinien być drugi gość. Właśnie. Bo ich było dwóch. Teraz nie żyją obaj. A my stąd spadamy. Bo się oddalimy na tyle, na ile każe gra. Ok. I dokładnie ta sama taktyka. Ktoś tam jeszcze komentował te strzały.
Ok, wyczyściliśmy sobie całe miasto. Dalej nie posunęliśmy się jakoś za bardzo do przodu, dalej jesteśmy w tym samym punkcie w sumie, ale przynajmniej dużo, dużo mniej wrogów. No nic, patrząc na czas, to chyba następny odcinek dopiero poświęcimy podejściu do tego miasta i rozwaleniu artylerii i to będzie chyba końcówka tej misji. W końcu. Tak też chyba zrobimy. Więc dziękuję wam wszystkim za uwagę, dziękuję za komentarze, lajki i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa.